Dziś będziemy robić zupę, ale zupa, która jest rock'n'rollem wśród zup. Będziemy robić żurek. I to taki żurek, nie jakiś staropolski, tylko po prostu żurek, taki jaki ja robię u siebie w domu. Po prostu. Będzie z pieczarkami, będzie z boczkiem wędzonym, będzie z czosnkiem, z majerankiem i z jajeczkiem. Zapraszam, zostań na tym kanale. Teraz zabieramy się najpierw za podsmażenie boczku do zupki. Wlewamy trochę oliwy i wyrzucamy boczuś. Ja mam taki już pokrojony, poszedłem na łatwiznę. Jestem zbyt leniwy. Podsmażamy boczek, później wrzucimy do tego cebulkę. Ja mam tutaj garnek taki 6 litrów, to potrzebujemy jakieś 300-400 gram boczku pokrojonego. I smażymy go tak, żeby go nie wysuszyć za bardzo. I zmniejszyłem tak z 9 stopni na siódemkę płomień, żeby nie było za mocno. Teraz bierzemy się za krojenie cebulki. Cebulkę pokroimy drobno w kosteczkę. Cebulkę mamy pokrojoną, boczek się smaży, weźmiemy się teraz za warzywka. Ja do żurku daję tartę warzywka na grubych oczkach po prostu. Seler, pietruszka, marchew, to wszystko trzemy na grubych oczkach. Dokładamy do boczku już cebulkę. To już się ładnie zaczyna wysmażać. I tutaj z tyłu mam wodę nastawioną na żurek. Jest garnek 6-litrowy, ale tak naprawdę, naprawdę niewiele tej wody, bo dolejemy jeszcze zakwas. Wrzucamy warzywka.
1/3 garnka jest wody.
Tak, wrzucamy warzywka, żeby się gotowały, bo już są starte.
Dokładnie.
Wrzucamy liść laurowy, ziele angielskie do tego. I na razie to wszystko. Teraz bierzemy się za pieczarki. Kroimy w takie po prostu plasterki. Mamy boczuś już podsmażony, cebulka dochodzi, wrzucamy pieczarki. I też musimy je lekko podsmażyć, tak żeby wydobyć tylko smak tych pieczarek i aromat z nich. Ziemniaczki tutaj gotujemy osobno. Mam drobno pokrojone, proszę bardzo. Woda jest lekko osolona i nastawiamy osobno. Możemy ugotować tutaj razem te ziemniaki, ale ja wolę osobno po prostu. Ja tak robię, moja rodzina tak lubi, żeby osobno były gotowane. Tak, osolimy dwie łyżeczki soli z pieprzem. Kroimy pora. Dodamy go pod koniec, tak 15 minut przed końcem gotowania zupy. To będzie fajny taki chrupiący. Tu mam już jajka ugotowane do żurku. Też dodamy je pod koniec. A teraz dodamy żur już. Dodamy zakwas. Ja mam zakwas kupny. Jak kupujesz dobrej jakości, to też może być, nie trzeba robić samemu. Pieczarki są już tutaj, to wszystko, cały dodatek, cały skład jest już też dobry. Można dodać.
No ja to lubię tak patelnię oczywiście przepłukać, bo to co jest na tej patelni, to jest cała esencja. Cały smak, ale dużo, tak, to jest naprawdę cały aromat, smak z tego wszystkiego to zostaje na patelni.
Może cała nie, ale dużo.
Dodajemy teraz por. Damy pieprz z solą. Tak, dwie łyżeczki.
Mieszanki 3 do 1, 3 porcje soli, 1 porcja pieprzu.
Tak. Wow, w końcu się nauczyłaś. Dobra. Damy teraz jeszcze do zupki teraz ten zblendowany czosnek, taka jedna łyżka stołowa.
A jak ktoś nie ma takiego zblendowanego?
To przynajmniej 4-5 ząbków czosnku po prostu drobno pokroić trzeba i dodać.
Czosnek jest jednym z najważniejszych składników też w żurku, nie?
Tak, dlatego trzeba wysmakować teraz, czy starczy, czy dołożyć jeszcze.
Mniam, mniam.
Mniam, mniam, ale jeszcze jedna taka łyżka.
My lubimy czosnek, więc nam to nigdy nie za wiele.
Nie, ale żurek to musi być czosnek, dokładnie. Dobra. Dajmy jeszcze tak nie za dużo. To jest łyżka stołowa taka do zupy, tyle cukru.
Czyli połowę tej łyżki.
Tak, tak. To tylko musi podkreślić po prostu smak.
Z tyłu nam się już ziemniaczki dogotowywują, więc akurat będą jednocześnie z żurkiem.
Ziemniaczki mamy ugotowane, dodajemy do zupy razem z wodą. Wszystko razem. Teraz doprawiamy do smaku. Majeranek. No tego majeranku to jedna łyżka, druga, trzecia. Cztery takie łyżki, myślę, będą akurat. Sprawdźmy, czy potrzebna jeszcze sól.
Bo pamiętajcie, że były ziemniaki też osolone, jak to wlaliśmy z wodą, więc wszystkie te rzeczy trzeba wziąć pod uwagę.
Nie. Tak, dokładnie.
Najlepiej jest nie dosalać, a dopiero na samym końcu wysmakować.
Nawet na talerzu można tak doprawić sobie. Ja tutaj jeszcze czuję, że jest potrzeba czosnku i daję jeszcze tego zblendowanego czosnku jeszcze jedną taką łyżkę teraz na koniec. I szczypta cukru, tak, jeszcze tyle cukru. Dodajemy teraz na sam koniec już śmietanę. Ja mam tutaj na ten garnek 400 ml. I już wyłączamy, zupa już jest gotowa. Już nie musi się nic więcej tutaj gotować. Także tak.
Czyli śmietana jest na sam koniec, bez gotowania już.
I szluz. Koniec. Kochani, i możemy tak w taki sposób jajka podawać do zupki. Po prostu dwie połówki na talerz, albo po prostu pokroić ćwiartki, zrobić i dolać, wrzucić do zupy, do garnka. My robimy w taki sposób. Na pewno nasuwa Wam się też pytanie, dlaczego nie ma białej kiełbasy. To Was tutaj zaskoczę albo nie. U mnie w rodzinie białą kiełbasę lubimy osobno, sparzoną, także biała kiełbasa będzie podawana po prostu oddzielnie.
Oddzielnie.
A my zupę traktujemy jako zupę bez białej kiełbasy.
Ale z boczkiem.
Ale z boczkiem, tak, z pieczarką, z jajeczkiem.
Z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten przepis przyda Wam się na świąteczne stoły również, jak i na co dzień, bo naprawdę taki żurek to jest rock and roll wśród zup.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy. Listy 14 zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim 14 obiadów. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
Jeżeli podobają Ci się te przepisy na tym kanale, nie zapomnij, żeby go zasubskrybować, daj dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego następnego filmu i napisz w komentarzu, jak Ci wyszła ta potrawa.